Jo, cześć, witajcie, z tej strony Kacpix osiemdziesiąt, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w trzecim z serii Kolonista. E, w dzisiejszym odcinku będzie e, rozsiewanie nawozu na polu e, numer pięćdziesiąt. Więc już wyjeżdżamy z gospodarstwa i jedziemy sobie na pole numer pięćdziesiąt, tam jest soja e, zasiana. Co prawda jeszcze nie urosło, mamy trzeciego lipca. Następny odcinek będzie już ze żniw. Dobra, włączamy i jedziemy. Tutaj pięćdziesiąt procent nawiezienia z tego już będzie. Eee, I później jeszcze jak już puści plon. Eee, później jeszcze jak już puści plon, to się tutaj opryska. Jeszcze w dzisiejszym odcinku chciałbym e, tutaj, nie wiem, co tutaj tak szczerze za bardzo robić na, na odcinkach, bo <clears throat> za bardzo nie ma co, tak? E, chyba że po prostu sobie w dzisiejszym odcinku przewiniemy już czas do pierwszego sierpnia i wtedy może już będą gotowe mm, plony. To jest. No. A, i jeszcze tutaj bronami muszę przyjechać. Przyjechać tutaj to zabronować tym... E... Przyjechać tutaj muszę to zabronować tymi posiewnymi. Więc do tego też sobie tutaj czterdziestkę wezmę.
I w ogóle też będę e, po zbiorach będę musiał uzupełnić y, uzupełnić y, u kur jedzonko. O Jezus Maria. Oczywiście zachęcam was też, Jezu, ale wymusiłem, e, do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania mojego kanału. E, no. Myślę, że taki challenge na dziś to takie trzy lajki. I myślę, że się też pojawi kolejny odcineczek. Ja jeszcze tutaj zobaczę tylko, e, czy coś będzie można zrobić na usługach za w miarę dobrą cenę. Yy. Urna. Które to jest to osiemdziesiąt dziewięć? To. No, w sumie tak szczerze. Dobra. Jeszcze tutaj. No i znowu żem ten znak przewrócił. Dobra, ee, tutaj sobie jedziemy od... O. Też e, możecie napisać, jakie tutaj kolejne pole by można było dokupić, bo mam w planach już za niedługo dokupować. Mm, tylko pytanie, czy średnie, czy takie w miarę małe.
Ale to dopiero, widzowie, za jakiś dłuższy, dłuższy czas to pole. Kurna dziot. Ale to dopiero za jakiś dłuższy, dłuższy czas, bo na razie tam w planach jakiś kombajn mały, typu, nie wiem, Vistula albo taki bardzo, bardzo stary Deutz-Fahr z lat tam osiemdziesiątych, siedemdziesiątych. sześćdziesiątych też nawet. Dobra, niech będzie. O, dobra. Już możecie również napisać w komentarzu, czy e, chcielibyście, żeby tutaj się pojawiły również ziemniaki na tej serii. Bo jak coś, to się weźmie tam e, mały kredycik albo po zbiorach się tam, jak to się wszystko sprzeda, to można coś będzie kupić. To na pewno. Jakieś tam, e, wiecie, mm, jakieś tam sprzęt właśnie do tych ziemniaków, albo by się powypożyczało od znajomych. Ja tam popatrzę na tym O L X-ie, jakieś tam te tanie kombajny i i tam się coś yy, może kupi. Tak to, to tutaj Mietek bierze chyba dwadzieścia złotych od godziny. No zależy, ile by mi się zeszło tutaj też z tymi polami dwoma. Tam z tym jęczmieniem i z tą pszenicą. Prasę też będę musiał pożyczyć od kogoś. Dobrze, że tutaj mam te bańki z tym paliwem. Urna, żebym się tak wpierdzielił tutaj na chama. Na tą ulicę.
O, tutaj na razie czterdziestka się zajmuje takimi większość, yy, większości pracmi, yy, pracami. Yy. Kurna, no zabiorę ten znak, bo jeszcze go do domu przyciągnę. Dzięki. Ja tam też już y, poza odcinkiem dzwoniłem do Mietka i się tam pytałem o ten kombajn. E, kiedy by tam można było ewentualnie podjechać. E, no to mówi, że nawet jutro czy tam pojutrze by można tam było, bo on już żniwa u siebie skończył. Więc no, a ja tak jak tutaj e, powiedziałem, przewijam sobie w tej chwili czas na e, sierpień. I tutaj będziemy patrzeć, mm, czy tutaj będzie już to się nadawać do zbiorów. I jo. Nadaje się. Pszeniczka. Tutaj wyjdzie no jedenaście ton, tak mniej więcej, no ponad jedenaście ton. Tutaj dwanaście i dwanaście trzysta tony. Dobra. To ja zasiadam sobie tutaj do Lublinka, wsiadam. E, jeszcze tylko to Simple I C. Mm. E, już sobie wyłączę to, e, ten, to. Dobra. E, światła. Dobra. Dobra, okej. Światła będzie trzeba załączyć.
Czwóreczka. Piąteczka. My oczywiście pewnie tych żniw dzisiaj to my na pewno nie skończymy. Znaczy ja nie skończę. Eee, no bo za długo to by się zeszło. No tutaj zaraz Mietek mieszka tam, mówiłem, że tam za lasem. No tutaj widzę, że go nie ma, chyba gdzieś tam pojechał. O, stoi bizon. Kurna, ja na tartak, żem pojechał. Dobra, już wykręcamy sobie. No i może jak będę tutaj jakieś drzewo wycinał z gospodarstwa, ta, ta, tam jakaś szefowa szła. Jezus Maria. Bo tutaj zostawię tego swojego Lublina. Gdzieś tutaj, o. Dobra, kluczyki wzięte, wzięte. Ach, to jest maszyna, wam powiem. Kurna. Dobra, palimy. Dwójka i ruszamy. Mówi, że tam na razie będę yy, na jakieś te dwa trzy dni mógłbym go sobie tutaj wypożyczyć, ten, tego bizona. Yy, a myślę, że się wyrobię w dwa dni z tymi żniwami. Kurna, szkoda, że tutaj nie miał tego wózeczka do tego bizona. Ale tutaj zegary widać, wszystko pięknie, ładnie chodzi. Kurna. Dobra, teraz tylko, że mu tutaj... Kurna, panie, stój pan. Jak wam powiem, takie, takie w planach miałem tutaj e, to pole, tutaj o, koło lasu. Albo tamto czwórkę niedaleko mojego domu. Ech, ale liść mi po ryju dostałem. To, albo tutaj o, e, to jest moje, to, albo tam, o tutaj gdzie ziemniaki są sąsiada. Czy tam buraki. O, to. Pręd... Nie, to buraki są.
Tylko pytanie, czy ja się zmieszczę z tym headerem tutaj... Nie, tędy to ja nie przejadę. Czy ja się zmieszczę z tym headerem w bramę? No kurde. Jak na złość akurat auto musiało jechać. Dobra, zmieściłem się. Sobie już na dwójce pojadę. Teraz nie wiem, co by tutaj pierwsze wjechać. Chyba w pszenicę wjadę. Ale to za chwilę. A piękna tutaj to jest maszyna, naprawdę. Bizon Z zero czterdzieści, to jest to. To jest to. Dobra, mm, ja podczepiam sobie e, już M T Z pod przyczepę. Okej. Dobra, o, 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 cyk, kurna dziot. Dobra, i tak ta konewka jest stara i zardzewiała, to tam nie szkoda. Dobra, tutaj na razie sobie stanę. Dobra, i teraz zmniejszałem sobie prędkość tak do trzech na godzinę. <coughs> Kuźwa! Ale, ale dymi, nie? Kurna dziot. Ale dymić to to ładnie dymi. Kurzy się z tego, z tej pszenicy, sucha jest tam, aj tam, a w sumie to i dobrze.
O, dobrze, że tutaj mam takiego kolegę jak Mietek, to tam zawsze pożyczy i ten, i będzie git. Urna, ja trzy na godzinę, a ja dychę jadę. A trzy na godzinę miałem jechać. Się zapomniałem. Za szybko. Niby tutaj z tego pola ma wyjść, ma wyjść dwanaście trzysta. dwanaście ton. Ale nie, no to jest piękna maszyna, naprawdę. Tutaj to bez dwóch zdań, myślę, że sobie w przyszłości ją kupię. Właśnie bizona jakiegoś, ale to w przyszłości. Urna, żeby mu teraz tego tylko nie pogiąć. Bo mnie, bo mnie by chyba zabił. Jakbym mu pogiął header czy cokolwiek w tym kombajnie. Tutaj rurę wystawię. W sumie nie wiadomo po co. Zobaczyć, czy to wszystko tutaj działa, czy...
No, tutaj myślę, że już taką szóstkę to mogę pojechać. No i raczej yy, się zapchać to nie będzie zapychał. Na pewno trochę muszę sobie z... O Jezus Maria. Mm, dobra, w sumie to się to zapiszę. Na pewno yy, trochę pszenicy z tego będę musiał zostawić tutaj dla kur. No pod górę to tak trochę ciężko po, yy, ma ten bizon, powiem wam widzowie. No ale no cóż, no tutaj yy, fajnie jakby tutaj sporo sypło w miarę. Ale wątpię, żeby tutaj z tego wyszło dwanaście ton. Jak ja tutaj robię tak, yy, trzy, szósty przejazd, to tutaj na pewno nie wyjdzie dwunastki. Może półtora zbiornika, nie? Nie wiem ile tam ten yy, bizon Mietka mieści, ale tutaj to muszę o tako. I to ma ciężko pod tą górkę. Dobra, tutaj sobie ustawię o pięknie tego bizonka.
No i cóż widzowie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie pięć lajków, zasubskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, posty, no i narka.